Tak. Zwarcie na strychu się zrobiło.
Zaczął sufit palić.
Zaczęło nagle kapać plastik z sufitu. Tak, zaczęliśmy gasić, zaczęło za dużo się palić, uciekliśmy.
Zaczęliśmy gasić, ale jak to zaczęło się topić, tam na, na górze rozsypany jest stropian w granulacie był. Jak to się zajęło, jak złapało tego kurzu.
Ja.
To tylko zaraz szybko postraszy.
Chociaż żeby biuro ocalili, a oni nigdy nic nie robią.
Niech leją na dach na biuro, bo dokumenty wszystko.
Zobacz, wieje, kurwa, no tego nie opanują.
Dokumenty, a chuj z moimi rzeczami tam.
Zobacz, wieje, na, wieje i zobacz, to już tak się rozprzestrzeniło, że ja...
A moje auto stoi, nawet nie mam jak odjechać. Potem mówię do strażaka, da radę jakoś odciągnąć, odholować, nic mu nie będzie.
Gdzie masz kluczyk?
W szatni.
Tak, spaliły się już teraz.
Już uciekłem, co miałem robić?
A masz zapasowy?
Mam, ale nie odpalę, bo nie ma immobilizera. Mogę jedynie otworzyć i odholować auto.
Hmm, ale masakra.
Ale to muszę do domu zapieprzać. A nawet kluczy od domu nie mam. Też ładnie. Do dziewczyny nie mogę się dodzwonić. A.
Ale on jest na biegu, nie?
Nie, na hamulcu.
Chyba że